Cześć, jeszcze tak wspaniałych placków z piekarnika nie jedliście. W środku, a może nie będę mówił, zobaczycie sami. Zapraszam Was serdecznie na przepis. Na początku ziemniaki obierzcie, przepłuczcie pod zimną wierzącą wodą i zetrzyjcie na tarce na grubym oczku. Po obraniu mam tutaj czystych ziemniaków pół kilograma. Następnie dorzucamy jedno jajko, sto gramów startego sera żółtego. Następnie dorzucamy jedną dużą cebulę pokrojoną w piórka, tak na grubo. Trzy duże ząbki czosnku pokrojone w cienkie plasterki. sto gramów kiełbasy myśliwskiej bądź jałowcowej pokrojonej w takie słupki. Jedną czubatą łyżeczkę majeranku, dwie czubate łyżki mąki pszennej tortowej, odrobinę soli, nie za dużo, ponieważ kiełbasa jest słona, ser również. I już na sam koniec sporo pieprzu. Teraz zostaje nam tą całą masę dokładnie wyrobić, żeby to się wszystko ładnie połączyło. Masę na placki mam już dokładnie wymieszaną. Teraz przygotujcie sobie blachę, wyłóżcie ją papierem do pieczenia. Zaraz będziemy nakładać na papier masę i formować placki. W międzyczasie rozgrzejcie sobie już piekarnik na dwieście stopni, góra dół bez termoobiegu. Jak sami widzieliście, przepis jest naprawdę bardzo prosty. Teraz wystarczy uformować placuszki. Na sam koniec już wystarczy to wszystko ładnie uklepać, wyrównać, tak żeby on nie był też za gruby, ale wykorzystałem cały, cały farsz, który zrobiliśmy. To jest idealna porcja na jedną blachę, na jedno pieczenie. Ja piekarnik mam już rozgrzany, teraz blachę wystarczy włożyć do nagrzanego piekarnika. Pieczemy dwadzieścia pięć do trzydziestu minut w temperaturze dwustu stopni. Czas pieczenia jest zależny od ziemniaka, jaki rodzaj ziemniaka będziecie mieli w domu, jaki użyjecie, bo im bardziej wodnisty ziemniak, tym dłuższy czas pieczenia. Do zobaczenia już za chwilę. Placki wyjechały właśnie z piekarnika, przekładam na talerz i testujemy. Do testowania przyda się odrobinę kwaśnej śmietany, natka pietruszki świeżutka. O, coś naprawdę wspaniałego. Zapachy są niesamowite. Mm. Słuchajcie, fantastyczne. Nic więcej tutaj naprawdę nie trzeba. Aromat kiełbasy myśliwskiej. Bajka. Jeden placek poszedł w mgnieniu oka. Naprawdę nie można przestać jeść. Mam nadzieję, że ten przepis wypróbujecie. Uwierzcie, takich placków jeszcze nie jedliście. Jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam smacznego, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.